Siemanko, w dzisiejszym odcinku podzielę się z wami moimi ustawieniami do Le Mans Ultimate. Dużo osób mnie o to pytało, jak mam ustawioną gierkę, poszczególne opcje, więc w tym odcinku będę chciał wam to wszystko skrócić i pokazać też wszystkie ustawienia, jakie są w grze. Na szczęście są tylko 4 zakładki, przy jednych się bardziej rozgadam, przy których mniej. Ogółem nie będę jakoś tutaj omawiać każdej poszczególnej opcji, chcę wam pokazać, co mam ustawione i dlaczego. Z rzeczy włączonych na pewno dla mnie najważniejszą rzeczą jest autoclutch, ponieważ ciężko się rusza manualnym sprzęgłem. Jeżeli macie 3 pedały, chcecie manualnie ruszyć, to jest naprawdę czasami ciężko, możecie zdusić auto, a niestety ta gra ma taki głupi system, że jeżeli nie ruszycie w odpowiednim momencie z miejsca, możecie dostać drive-thru za stwarzanie zagrożenia na torze. Taka ciekawostka. Reszta opcji tutaj jest powyłączana, jakieś tak dla mnie są mniej istotne. Z rzeczy włączonych na pewno, które zmieniałem, to ustawiłem sobie Auto Start Engine, bo w sumie czemu nie, jak już mam clutcha ustawionego, a tutaj jakoś w tej grze nie zauważyłem, żeby to było mi jakoś potrzebne, żebym manualnie miał ustawione. Wycieraczki automatyczne, ja i tak jeszcze 20-minutowe głównie wyścigi, więc uważam, że mi to nie jest potrzebne, a też chyba nie ma nawet w ustawieniach serwera, przynajmniej mi nie jest nic o tym wiadome, że można wyłączyć automatyczne rzeczy i że trzeba manualnie wszystko robić, więc zostawiam automatyczne, ponieważ jeżeli deszcz spadnie mi na 20-minutowym wyścigu, to samo się włączy, a też mniej załóżmy przycisków na kierownicy, w których mogę się pogubić. No, ze światłami jest równie podobnie, z racji, że krótkie wyścigi to raczej tego jeszcze nie ustawiałem, też raczej mi to nie jest potrzebne, więc zostawiłem to na domyślnie włączone. Pit limiter, uważam, że pit limiter warto jest mieć włączony na manualny, ponieważ najlepiej jest moim zdaniem włączyć pit limiter, zanim dojedziecie do białej linii, jeżeli wjeżdżacie do alei serwisowej, ponieważ jest to bezpieczniejsze i szybsze. Nie musicie jakby balansować sobie prędkością samochodu przed wjazdem do alei serwisowej, tylko po prostu hamujecie do 60, włączacie pit limiter i gaz w podłogę i się już nie martwicie, a nie, że musicie kombinować. Jeżeli chodzi o ustawienia botów, ja i tak nie jeżdżę na boty, ale ustawiam najwyższy poziom i tak nie jest to jakiś wybitnie wysoki poziom, więc to jest wasza preferencja. Jeżeli jeździcie na nie, to ustawiacie sobie tak na takim poziomie, na jakim czujecie się pewnie, na jakim wam się fajnie będzie ścigało. Ja zostawiam na maksa, bo i tak nie gram w to. Jeżeli chodzi o HUD, to polecam mieć raczej wszystko prawie włączone, no bo pomaga to. Generalnie <clears throat> sam HUD polecam mieć włączony na maksa, HUD scale ustawiacie w zależności od tego, czy macie zwykły monitor 16:9, czy bardziej szerokokątny, czy coś tam, nie wiem, o co chodzi z tym full, ale wide to się domyślam, że to jest 21:9 albo 32:9, full to pewnie są jak macie 3 monitory i rozciągnięte na 3 ekrany gierkę. Więc ja mam zostawione normal, bo mam jeden monitor 16:9. HUD Speedo to jest kwestia preferencji, jeżeli nie jesteście w stanie doczytać na przykład informacji na waszej desce rozdzielczej samochodu, to macie zawsze na HUDzie w prawym dolnym rogu ustawę pokazaną prędkość, obroty i tak dalej.
HUD Standings, moim zdaniem bardzo ważne, więc ja ją zostawiał zawsze włączone. HUD Sector Timing, tu bym akurat uważam, że to jest trochę rozpraszające dla mniej zaawansowanych i dla początkujących kierowców. No bo jak widzą, że o, tutaj słabo poszło, tu się bardziej postarają, to łatwo o błąd, albo jeżeli tutaj się podpalili, że na przykład pierwszy sektor banger jest totalny, to potem popełniają błędy, no bo chcą to jak najlepiej dowieść, zrobić swojego personala, więc jak uważacie, jeżeli was to rozprasza, to sobie wyłączcie, a jeżeli was to nie rozprasza, to sobie zostawcie włączone. HUD chat uważam, że jest niepotrzebny w trakcie jazdy. W garażu jak najbardziej możecie korzystać z czatu, ale jeżeli jedziecie w trakcie wyścigu, to jakby komunikaty wyskakujące wam na ekranie są troszkę rozpraszające, czasami mogą wam coś zasłonić, więc uważam, że to jest do wywalenia, bo może ktoś was obrazić na czacie, załóżmy, wy się wkurzycie na niego i będziecie potem jechać dosyć słabiej. Więc uważam, że to warto jest mieć wyłączone, w szczególności, że to nie jest jakaś istotna czy ważna opcja dla was. HUD Radar zawsze powinien być włączony moim zdaniem. HUD Track Map zawsze ustawiacie sobie na full. Uważam, że na driver to jest takie, ok, pokazuję wam, gdzie jesteście na ekranie, macie przybliżony HUD, przybliżoną mapę toru, ale no nie widzicie całego toru, a moim zdaniem widzenie całego toru jest pomocne, nawet w kontekście tego, żeby zobaczyć wizualnie, jak daleko ktoś jest od was oddalonym, jeżeli na przykład, nie wiem, jesteście na drugiej, trzeciej pozycji i chcecie zobaczyć, że na przykład, nie wiem, o, drugi jest, załóżmy, zakręt przed, następny jest gdzieś tam w ogóle pół sektora dalej, to już wtedy jakby macie tą pewność, albo nawet widzicie, że jeżeli jest żółta flaga na torze, tam powie wam inżynier, to wtedy możecie sobie na przykład zobaczyć, w którym miejscu stoją, więc polecam mieć włączone na maksa. HUD Driver Label, no to po prostu wyświetla niki kierowców nad samochodem. Kwestia preferencji, ja miałem włączone, ale w sumie wyłączyłem sobie to ostatnio, ponieważ uważam, że to jest trochę takie niepotrzebne i jeżeli macie, załóżmy, trochę przeskalowaną rozdzielczość, bo wam grafika by nie wyrabiała, to to trochę się rozmywa. Oczywiście tutaj nie ma FSR-a i tak dalej, ale to tam mniejsza o to. To już kwestia preferencji, czy wam przeszkadzają nazwy kierowców, czy nie. Instant replay, nie wiem, moim zdaniem to fajnie jakby dało się w ogóle wyłączyć. Mam ustawione najmniej, ile się da. Jeżeli chodzi o ustawienia sieci, polecam ustawić, to zależy, jeżeli macie stałe łącze, tak z połowę prędkości, jaką macie, ja sobie ustawiłem z połowę tego, co mam 2 giga na 600, więc ustawiłem sobie gigabit na 600, na 300 megabitów, więc jakby uważam, że połowa w zupełności wystarczy. Nawet uważam, że jakieś 20 megabitów na sekundę pobierania i 5 wysyłania by w zupełności wystarczało. Ja po prostu tak przezornie ustawiłem sobie połowę, bo czemu nie? Zawsze to może przynajmniej niwelować wam trochę lagi serwera, więc im więcej dacie, tym może być lepiej, ale jeżeli wam internet by nie wyrabiał, no to macie za to w drugą stronę problem, ponieważ jakby trochę to zabiera zasobów. W sensie to nie wykorzystuje całej prędkości internetu, ale to jakby jest ten max limit, jaki możecie użyć na pobieranie, czy tam inne rzeczy. Ustawiacie pod siebie.
Jeżeli chodzi o ustawienia sterowania, ja nie będę tutaj przechodzić przez wszystkie ustawienia, ale wspomnę o takich najważniejszych. Uważam, że rzeczy, które warto mieć ustawione. W kamerze, polecam sobie na klawiaturze ustawić, nawet jak jeździcie na kierownicy, samo przesuwanie kamery, żebyście mogli sobie przesunąć przód, tył, lewo, prawo, ponieważ niestety ustawienia kamery trochę są spaczone. Możecie ustawić sobie FOV od razu w ustawieniach gry, ale nie możecie zobaczyć w trakcie jazdy, jak to się przekłada, a możecie przesunąć kamerę tylko przesuwając fotel kierowcy. Jakby polecam sobie tutaj właśnie poprzechodzić po ustawieniach w kamerze, dać adjust seat forward, adjust seat backward, adjust seat up and down. Możecie niby zmieniać tutaj FOV-em, ale to tak jakby zmienia wam trochę, nie wiem, dziwnie moim zdaniem, mało intuicyjnie. Więc ja polecam sobie po prostu ustawić, jeżeli graliście w inne gry typu ACC, iRacing i tak dalej, to ustawcie sobie podobny FOV w ustawieniach, ja tam będzie w grafice, ale to zaraz do tego też przejdę. Interactions, tutaj czy coś jest takiego ważnego, potrzebnego? Oczywiście, że tak, reset FFB. W moim przypadku ani raz nie zadziałał, ale może wam akurat pomóc. To jest przydatne akurat w momencie, kiedy wam na przykład kierownica nie chce działać, w sensie force feedbacku nie macie, czy coś, to polecam mieć ten przycisk w razie co. Jest jeszcze jeden patent na to, jeżeli na przykład jesteście w grze i załóżmy kierownica wam działa, ale nie macie force feedbacku, to w ustawieniach, nie kalibracji, tylko force feedbacku to będzie, ale to zaraz do tego przejdę. W kalibracji ustawiacie sobie pod własne preferencje kąt skrętu, jaki chcecie. Możecie ustawić, żeby był taki, jak dany samochód ma. Max Steering Rotation tak samo sobie ustawiacie, ile maksymalnie chcecie skręcić kierownicę. Ja ustawiam na tyle samo, ponieważ uważam, że tak jest troszkę lepiej. Wyłączacie sobie te opcje. Use steering wheel from vehicle, ponieważ to wam automatycznie zmienia ustawienia bazy w sterowniku. Moim zdaniem to przeszkadza bardziej niż pomaga. Tak samo use steering wheel maximum rotation from driver, też polecam raczej to wyłączyć i ustawiać sobie manualnie wszystko tak, jak wam się podoba, tak żebyście mieli cały czas tak samo najlepiej. Jeżeli nie chcecie, żeby wam kamera w ogóle latała, no to macie tutaj Exaggerate Yaw, Look Ahead, Head Physics i Head Vibrations. Ja mam to powyłączane, ponieważ ja nie lubię, jak mi kamera lata w trakcie jazdy, to jest trochę irytujące, w szczególności jeżeli chcecie kompetytywnie w miarę się pościgać, moim zdaniem, ale to zależy od was. Jeżeli lubicie mieć to włączone, to sobie ustawcie na tyle procent, ile uważacie. Ja osobiście nie lubię tego, więc mam to wyłączone. A niżej z opcji polecam mieć tylko jedną rzecz włączoną. Nie móc wrzucić neutrala w trakcie jazdy. Ja się parę razy na to nabrałem, wrzuciłem neutrala, załóżmy wjeżdżając w nawrót jakiś, bo zrzucałem szybko biegi, załóżmy jeden raz za dużo wrzuciłem i polecam to raczej mieć włączone, żeby nie móc wrzucić neutrala tak o po prostu, nawet rzucając po prostu biegi. To jest trochę przeszkadzające i można się trochę na tym naciąć. Reszta opcji uważam, że nie jest jakaś potrzebna. Możecie jakieś, jeżeli macie aplikację czy tam kierownicę z LEDami, możecie sobie powłączać. Ja mam wyłączone.
Jakby takie tam musicie sobie popatrzeć. Moim zdaniem to jest niepotrzebne wszystko. Ustawienie force feedbacka tutaj jest moim zdaniem jedna ważna sprawa, jedna ważna rzecz do powiedzenia, o której już mówiłem w przypadku poprzednich ustawień. Czyli przy ustawieniu force feedbacku, tam jak był z resetem, no to czasami jest taka sprawa, że niestety wam force feedback nie działa, kręcicie sobie kierownicą, jest bardzo luźna kierownica, a na przykład uważacie, że road effect wam nie jest potrzebny, bo to jest taki force feedback effect. To jest trochę pobugowane i sobie możecie mieć wyłączone i mieć force feedback i trochę moim zdaniem lepiej to działa, niż jak jest włączone. Jeżeli wam by wtedy force feedback nie działał, to sobie przełączacie z powrotem, 2 metry przejeżdżacie, pauzujecie, znowu zmieniacie, jedziecie i wam działa. To jakby już kwestia waszych preferencji. Nie, moim zdaniem jakoś to lepiej działa bez tego force feedbacku efekt włączonego, mimo że to po prostu jest samo działanie force feedbacku. No to jest trochę skomplikowane i ja rozumiem, że ta gra jest trochę pobugowana, więc jakby przejdę koło tego tak bokiem. Invert force feedback, raczej masochiści by tylko to odpalili, no bo to działa po prostu force feedback zupełnie na odwrót, więc raczej polecam to <laughs> wyłączyć. Nie wiem, po co to jest ta opcja w ogóle nawet tutaj w ustawieniach. Force feedback strength, siła po prostu force feedbacku, to działa na takiej samej zasadzie jak w ACC Gain, czy tam po prostu w innych gierkach. Siła jakby z jaką działa w ogóle force feedback w kierownicy. Za dużo dacie, może wam klipować kierownica. Ja ustawiam sobie w okolicach 65 a 70%, jeżeli jest sucho, i 80 ustawiam sobie, jak jest deszcz. Wtedy kierownica nie klipuje, a dosyć dobrze oddaje wtedy jakby wszystkie takie warunki jezdne. Force feedback smoothing to załóżmy pomaga w momencie, kiedy najeżdżacie na jakieś krawężniki i czujecie, że wam kierownica klipuje, to im większą wartość ustawicie, tym jakby to jest bardziej wygładzone, mniej to wam tak jakby szarpie, mniej skacze, mniej dochodzicie do tego limitu, więc im więcej ustawicie, tym mniejsza szansa, że na krawężniku jakimś wam sklipuje kierownica, a im mniej ustawicie, tym większa szansa, że wam sklipuje. Zauważyłem, że tak dwójka to jest idealne ustawienie w przypadku mojej bazy, ja mam CSL ADD z boost kitem, więc osoby z podobną bazą też mogą się tym sugerować. Ja jeszcze i tak zaraz przejdę do ustawień samej bazy od razu po tych force feedbackach. Minimum steering torque to polecam mieć wyłączone w ogóle, bo to jest minimalna siła, z jaką ma działać kierownica cały czas. Jakby moim zdaniem to trochę zabiera takiej responsywności, kiedy ona cały czas jakoś siłę daje, a to jakby też trochę z efektami tak to się może trochę wam mieszać. Że nawet najedziecie na jakąś nierówność na drodze, to zamiast to poczuć na kierownicy, to załóżmy cały czas wam działa z tą samą siłą, więc to trochę takie moim zdaniem bezsensowne. Collision Strength to jest wasza personalna jakby preferencja, ja ustawiam na 70%, jakby nie kręci mnie uderzenie w bandę i czuć to na 100% bazy, więc ja sobie zmniejszyłem. Steering Torque Sensitivity na 100% ustawione, raczej bym polecał każdemu tak ustawiać, nieważne jaką macie kierownicę.
I Use Constant Steering Force Effect raczej polecam też raczej mieć wyłączone. No i jeżeli już przeszliśmy przez wszystkie ustawienia, tutaj załóżmy z force feedbackiem, z kierowaniem, to w bazie Fanateka, jeżeli macie, możecie sobie ode mnie skopiować ustawienia. Ja nie wiem, jak jest w przypadku innych baz, więc mnie nie pytajcie, nie wiem. Jeździłem tylko na Fanateku w LMU i tak by się prezentowały moje ustawienia. Jak widzieliście, miałem ustawione 640 stopni w grze. To było w Calibrate. No i tak samo sobie ustawiłem w bazie. Wszystkie takie efekty dodatkowe mam powyłączane, tylko jakby z samą siłą zostawiłem na 100%. I jedno ustawienie, które jest bardzo potrzebne moim zdaniem, w przypadku ACC mam ustawione je na 9, w iRacing miałem chyba na 8 albo 7, w WRC mam jakieś inne ustawienia, w LMU polecam ustawić na 15, to jakby wam trochę pomaga z tym, żeby wam nie klipowała aż tak kierownica. W sensie czasami jak przechodzi poza limit, to jakby ogranicza wam to ten efekt jakby przekroczenia tego, więc większe ustawienie może wam trochę pomóc. No, to jakby jest to niby opisane, bo to też jakby wygładza wam force feedback. To jest w zasadzie to samo ustawienie, co jest w grze z tym smoothingiem, ale jeżeli ustawicie sobie tutaj, załóżmy w okolicach 15 na CSL-ku i na 2 w grze, to będzie wam bardzo dobrze to działało, współgrało. Nie będzie wam w ogóle kierownica klipowała. Idziemy już do ustawień graficznych. To jest czysta preferencja, w zależności od tego, jakie macie sprzęty, ja bym na takich ustawieniach grał. Oczywiście zawsze bym ustawiał full screena, tylko że w ramach nagrywek ustawiłem pełny obraz w oknie, ze względu na to, że no, nie mógłbym się przerzucać między okienkami. Ogółem, jeżeli chcecie, żeby gra wyglądała dosyć gładko, to ustawcie sobie FSAA na MSA jakieś, nie wiem, minimum 2, 4, 8. To już jak wy uważacie, na ile wam karta graficzna pozwala. Ja ustawiam sobie na 2 oraz FXA włączone. I takich potrzebnych ustawień uważam, że wirtualne lusterko wsteczne jest bardzo potrzebne, więc raczej bym zostawił je na włączone. Resztę rzeczy sobie powyłączałem, jakoś nie jestem fanem wysokich ustawień graficznych, jestem fanem, ale wolę jednak mieć większy FPS. Czyli załóżmy takie, część rzeczy jest ustawione na medium, żeby to jakoś wyglądało, żeby cienie były, żeby jakoś nie wyglądała gra jak iRacing totalnie, żeby tak nie wyglądała jak gra z 2008 roku. Widoczność auto to wam wpływa trochę na użycie procesora oraz karty graficznej, więc tutaj ustawiacie, ile wy możecie. Z takich jeszcze tutaj ustawień ważniejszych to ja bym powiedział, że właśnie musicie mieć lusterka włączone, bo to w ogóle też wpływa wam na lusterko w ogóle wirtualne wsteczne. Polecam. Kierownica polecam mieć zablokowaną, chyba że lubicie patrzeć, jak ona się kręci, ale czasami w jakiś LMH czy LMP macie informacje na właśnie kierownicy. Moim zdaniem, jeżeli zablokujecie sobie, to przynajmniej widzicie cały czas, co się dzieje na tym wyświetlaczu.
Vertical FOV to jest to, czym ja sobie ustawiam FOV po prostu, jaki mam między grami. Załóżmy w ACC mam 36 i tutaj też sobie ustawiłem 36 na sztywno i potem dostosowywałem sobie kamerę poprzez właśnie przesuwanie fotela. No i w zasadzie tyle to by było ustawień graficznych. To jest czysta preferencja, w zależności jaki macie sprzęt, tak sobie ustawiacie. Ja bym ustawił pewnie większe ustawienie, ale ja wolę FPS. Jeżeli chodzi o ustawienie audio, tutaj nie ma jakichś większych rewelacji. Jeżeli jesteście streamerami, załóżmy, albo chcecie coś nagrać, polecam wyłączyć wam tylko muzykę. Reszta to jest czysta preferencja, jak wolicie. Ja mam podgłośnionego spotera, żeby go głośno i wyraźnie słyszeć względem samochodu, żebym wiedział, co się dzieje na torze. Polecam, ale to już od was też zależy. Ustawienia dźwięku na maksa możecie ustawić, to wam trochę może zabrać z FPS-u, przynajmniej ze względu na procesor, ale to nieznacznie dosłownie. Jeżeli chodzi o ustawienia, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film, że wszystkiego się dowiedzieliście, co chcecie. Możecie też zadawać pytania w komentarzach, jeżeli o czymś nie wspomniałem. Wiem, że trochę mógł wyjść odcinek trochę chaotyczny, ale nie wiedziałem, jak się za to zabrać ze względu na to, że ja też w LMU jakoś dużo czasu nie spędzam. Dawajcie znać, jakie byście chcieli ewentualnie poradniki zobaczyć. Aczkolwiek jeżeli chodzi o LMU, to nie jestem jakimś wielkim znawcą, są osoby troszkę lepiej wykwalifikowane, ale wiadomo, może kiedyś, jak ta gra się rozwinie, trochę więcej przy niej czasu spędzę. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i na razie.